Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Laravela. Tym razem pokażę Wam, w jaki sposób możemy dodawać darmowe ikony do naszego projektu. Skorzystamy sobie z biblioteki Font Awesome, dodamy ją poprzez NPM-a. Pokażę Wam, jak możemy wyszukiwać ikony, jak możemy z nich korzystać, na przykład przy przyciskach. Zapraszam serdecznie. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam, w jaki sposób możemy dodawać takie komunikaty po dodaniu czy zaktualizowaniu jakiegoś rekordu, czy nawet po usunięciu. Udało nam się coś takiego zrealizować na liście produktów oraz na liście użytkowników. Niby nic wielkiego, ale na pewno poprawia to wygląd strony i jej jakość. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, zajmiemy się ikonkami. Chciałbym w tym miejscu, gdzie mamy akcję na listach, czyli podgląd, edycja, usuwanie, zarówno na liście produktów, jak i na liście użytkowników. Tutaj przy przycisku dodaj oraz przy przycisku filtruj dodać jakieś fajne ikony, które będą dodatkowo wzbogacały wizualnie ten projekt. Zanim przejdziemy do kodu, pamiętajcie, żeby zapisywać się na DevLog IT, newsletter dla początkujących programistów, wskazówki co do nauki, co do pracy, zadania rekrutacyjne, pomysły na aplikacje, wszystko znajdziecie w tym newsletterze. Wysyłam co tydzień w pakiecie premium o godzinie 12 w piątki, w pakiecie free jest co 2 tygodnie. Zapiszcie się, naprawdę nie pożałujecie. Przechodząc do głównego tematu naszego odcinka, poszukajmy sobie paru informacji na temat biblioteki Font Awesome, czyli tej, którą dzisiaj sobie dogramy do naszego projektu. Wchodzimy w Font Awesome Icons i widzimy, jak się tutaj załaduje. Widzimy, że mamy listę ikon, które są możliwe tutaj do wykorzystania w projekcie. Jest tego naprawdę dużo. Część jest darmowa, część jest płatna, czyli w tej wersji Pro nas interesują tylko te darmowe. Mamy tutaj opcję wyszukiwania, możemy sobie wpisać user i widzimy, mamy ikony powiązane z tagiem, z hasłem user. Coś takiego chcielibyśmy dodać do naszego projektu. Żeby coś takiego dorzucić, moglibyśmy to zrobić na przykład w taki sposób, że linkujemy sobie zasoby w naszym pliku HTML-owym, linkujemy do zasobów Font Awesome i wtedy to pobieramy. My sobie to zrobimy inaczej. Wykorzystamy sobie NPM-a i dorzucimy sobie bibliotekę do naszego projektu.
Wersja szósta na razie nas nie interesuje, bo to jest wersja beta. My się tutaj interesujemy wersją piątą. To też jest ważne, bo tych wersji Font Awesome jest kilka i w zależności od tego, z której wersji korzystamy, taki dostęp do ikonek będziemy mieć. To sobie zostawimy tą wyszukiwarkę, bo ona nam się przyda na później. Teraz jednak spróbujmy wygooglować Font Awesome Free NPM. I dostajemy pierwszy tutaj link do npm.js. Czekamy, aż nas tutaj przekieruje i widzimy teraz, że możemy sobie skorzystać z polecenia npm i fontawesome font awesome free. Kopiujemy to polecenie i wrzucamy to do terminala. Wchodzimy w to miejsce. Klikam Enter. Widzimy, że biblioteka nam się pojawiła w package.json. Mamy wpis w dependencies, że jest teraz dostępne Font Awesome. Musimy teraz dorzucić to do plików CSS-owych, zanim użyjemy tego w ogóle gdzieś w plikach HTML-owych, ale niestety tutaj nie mamy tego opisanego, jak coś takiego możemy zrobić, więc zajrzę sobie do Google i spróbuję coś takiego wyszukać. Zrobimy sobie Laravel 8 npm Font Awesome i zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. Udało się znaleźć pierwszy link, który pokazuje, jak zainstalować w Laravel 8 właśnie Font Awesome. Jest informacja, jak skompilować Sassa, to nas mało interesuje akurat, bo to już mamy zrobione. Interesuje nas ta druga część, jak dorzucić ikony do projektu. To też nie jest tak, że wszystko ma się w głowie i wszystko się pamięta. Często zagląda się do Google'a, często się sprawdza, chociażby dlatego, że o właśnie, są takie linijki, które trzeba po prostu dorzucić i jak nie ma ich w dokumentacji, która powinna być przy tej bibliotece właśnie w README, no to niestety trzeba zaglądać gdzieś dalej i szukać jakichś tutoriali czy artykułów, jak to jest zrobione i jak to powinno się zrealizować. Więc nie bójcie się googlać, nie bójcie się szukać w internecie. W pracy programisty to jest codzienność. To już mamy ten etap tutaj zrobiony. Pokazało nam się to w package.json w dependencies, ten wpis. Także musimy teraz dorzucić do naszego pliku sasowego takie linijki zgodnie z tym, co tutaj jest napisane. Zatem kopiujemy i przechodzimy do kodu. Szukamy sobie resources, Sass i po pierwsze tam była zmienna, więc wrzucimy sobie ją tutaj. O, właśnie o to chodzi. I spróbujemy tutaj, też sobie damy komentarz, żeby utrzymać tą konwencję, która jest w tym miejscu. Robimy font awesome i resztę wrzucamy sobie w app.css w to miejsce. I tutaj robimy font awesome Wrzucimy też informację, że to jest piątka. Tutaj też sobie to dorzucę. Zapisuję to, wchodzę tutaj z powrotem. Jest tutaj informacja, żeby przekompilować to wszystko. No dobra, skoro tak to jest napisane, więc tak zróbmy. Odpalam sobie terminal, wchodzę tutaj w zakładkę web i tutaj rzeczywiście robimy terminate tego batch i jeszcze raz to uruchamiam. Wydaje mi się, że jak zrobię npm run watch, to nie będę musiał robić tego pierwszego polecenia z devem. No zaraz zobaczymy. Tutaj jest informacja, żeby dorzucić tą linijkę z mix CSS style, ale to już mamy zrobione. Wskakujemy sobie teraz do Font Awesome i w dokumentację. I tutaj mamy Basic Usage pokazany, jak możemy z tych ikonek korzystać. Spróbujmy coś takiego zrobić, pierwszy przykład, pierwszy lepszy przykład i wejdźmy sobie na listę na przykład produktów. I tutaj, gdzie mamy button, zamiast tego P, wykonajmy tą ikonkę. Zobaczymy teraz, jaki będzie efekt. Wchodzimy sobie do aplikacji. O, i widzimy, że pokazała nam się ikona aparatu, czyli w zasadzie to, co było przekopiowane. Poniżej tutaj mamy wykaz tego, co jest w wersji darmowej, co jest w wersji free. Widzimy, że jest tutaj klasa FAS, FAR, FAL, FAT i FAB. Te trzy są w wersji Pro, to jest Regular, Light i Duotone. Tutaj mamy jeszcze jedną możliwość w wersji darmowej, też z niej skorzystajmy i zobaczmy, jaki da nam efekt. Podmieniamy tego fasa na faba. Klikam Enter, widzimy, że tutaj się przemieliło nam coś, wchodzimy do aplikacji i widzimy, że nie mamy tutaj żadnego efektu. Spróbujmy wykonać też to, bo możliwe, że ten fab to jest rzeczywiście brand i on musi być w połączeniu z tym, a pod tą ikoną po prostu to nie jest obsługiwane. Wykonajmy, wklejmy Enter i zobaczmy, jaki efekt. Rzeczywiście jest tak jak myślałem, po prostu ten fab jest powiązany z brand, z tym typem ikonek i on tylko tam jest dostępny. Tutaj przechodzę do ikonek i zaczynamy podmieniać i dopasowywać to do naszej aplikacji. Pierwsze co, podmieniamy ikonę podglądu, więc wpisujemy sobie search. To jest najczęściej tak spotykane i tutaj mamy teraz pokazane, że kilka opcji jest w wersji właśnie Pro. Tutaj mamy dostępną taką grubszą lupkę. No dobrze, wejdziemy w nią, zobaczymy, co się stanie. Widzimy, że możemy tutaj sterować rozmiarem i widzimy po prawej stronie, że rzeczywiście te trzy kolejne opcje jakby grubości są tylko w wersji Pro. Kopiujemy sobie, tego HTML-a i podmieniamy tą ikonę, którą mamy w tym miejscu. Zapisuję to, odświeżamy i widzimy, że rzeczywiście tutaj nam się to pokazało. Jeżeli chcielibyśmy zrobić coś takiego dla edycji, no i tutaj widzimy, że na przykład edycja jest darmowa w dwóch opcjach. Bardzo dziwnie to zrobili. Średnio to jest tak moim zdaniem rozwiązane. Mamy solid i mamy regular. Regular będzie o wiele lepiej wyglądał, bo nie będzie on taki gruby. Kopiujemy sobie to, podmieniamy i zaraz zobaczycie, że jest jednak różnica w wyglądzie. Zdecydowanie lepiej to wygląda niż to moim zdaniem, no ale jest jak jest, na razie sobie to zaakceptujemy. Tutaj przy usuwaniu, no to domyślnie chyba wszyscy wiemy, że będzie pewnie jakiś kosz. I tutaj zrobimy sobie po prostu delete i zobaczymy, co nam się pokaże. I też mamy tutaj trash, w kilku nawet wersjach. Mamy zwykły i mamy tutaj taki. Też weźmiemy tą wersję cieńszą, regular, kopiujemy i przenosimy to gdzie? Tutaj dokładnie w to miejsce. Zapisuję, tu mi się odświeża i no naprawdę moim zdaniem wygląda to zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Takie ikony możemy też dodawać na przykład w tekście. Dodamy też to tutaj do tego przycisku, cofamy się i wybieramy Add. Zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. Mamy plus square, weźmiemy sobie tą opcję, kopiujemy i tutaj muszę znaleźć teraz ten przycisk od dodawania. Zrobimy sobie tak, spacja i widzimy, że jest tutaj teraz plusik. Moglibyśmy teoretycznie ten dodaj nawet tekst teraz usunąć. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało, bo może rzeczywiście sama ikona nam tutaj wystarczy. Moim zdaniem jest ok. Zobaczymy jeszcze, czy są jakieś inne możliwości i skopiujmy go sobie. I może będzie to jednak troszkę jeszcze lepiej wyglądało. O, moim zdaniem teraz jest tutaj idealnie. Mamy plusik. Do tego tekstu teraz spróbujmy sobie dołożyć właśnie ikonkę. Ja znalazłem tutaj ikonę clipboard. Chyba najbardziej będzie pasować, bo ciężko było znaleźć coś lepszego. Tutaj na dole też widzimy, jak ta ikona prezentuje się na różnych tłach. Jak widzimy, jak to tło jest jasne, to ikona robi się czarna. Jeżeli jest tło ciemne, to ona robi się biała. U nas pewnie będzie czarna z racji tego, że mamy jasne tło. Wrzucamy sobie, robimy spację i zobaczmy, jaki tego będzie efekt. No i widzimy, że tutaj pojawiła nam się ikonka. Także nie tylko oczywiście w przyciskach, tylko w zasadzie każdym elemencie możemy tego używać, przy każdym elemencie jakimś tutaj tekstowym, przy jakichś divach i tak dalej. To samo spróbujmy teraz zrobić na liście użytkowników. Szybko, już bez przeciągania. Tutaj jest mniej ikon, mniej jakby elementów, które chcielibyśmy uzupełnić, więc wchodzimy sobie w users, index i kopiuję już bezpośrednio teraz tą ikonę od usuwania, żeby było to tak samo. Szukam sobie ten button, zapisuję i przy tym tytule to tylko tutaj sobie zrobimy też dodatkową jakąś ikonkę i tu po prostu zrobimy users i zobaczmy, co mamy. Ok, bierzemy pierwszą lepszą z brzegu. Widzimy, że reszta znowu jest tylko w wersji Pro, więc nawet nie mamy wyboru. Kopiuję, spacja, wklejam. I ok, mamy ikony tutaj teraz dorzucone, tutaj też jest ikonka. Jeszcze jest jedno miejsce, jest to przycisk filtruj. Tutaj też bym chciał zrobić jakąś ikonę wyszukiwania. Jeszcze raz wpisuję sobie search i możemy tutaj teraz, tak patrzę, dobra, zrobimy tą samą, co jest w podglądzie. Kopiuję. Tam mamy welcome blade i tutaj szukamy teraz przycisku. Tam mamy sortowanie, filtry chyba były gdzieś tutaj na dole. Dokładnie tak, mamy tutaj filter button. Zobaczmy teraz, jaki tego będzie efekt i mamy tutaj rzeczywiście filtruj. Także tak to wygląda. Tutaj pokazały nam się jeszcze jakieś dodatkowe przyciski. Wygląda na to, że ten kod HTML-owy, który pobrałem jakby gotowy, to w jednym z odcinków pokazywałem Wam, jak coś takiego można robić. On korzystał z fontawesome i nawet o tym też nie wiedziałem, nie zwróciłem na to uwagi, że tutaj czegoś brakuje. Pokazały nam się dodatkowe ikonki, strzałki. Widzimy, tu jest zapewne do zmiany stron. To na razie tym się nie przejmujemy, ale fajnie, że coś takiego nam się tutaj uzupełniło. W tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że dałem Wam znowu jakąś kolejną fajną wartość. Wydaje mi się, że wygląda to teraz znacznie ciekawiej, bardziej profesjonalnie. Jak widzicie, dużo pracy z tym w zasadzie nie było. Kilka rzeczy trzeba było dołożyć do kodu, zobaczyć troszkę dokumentacji i w zasadzie to by było tyle. Pamiętajcie, żeby dołączać do społeczności Laravela na Facebooku, do wielkiej społeczności programistów na Discordzie. Linki do tego znajdziecie oczywiście w opisie. Nie mogę również pominąć tego, żebyście dołączali do devloga, do mojego programistycznego newslettera. Naprawdę ilość wiedzy, którą tam przekazuję, jest przeogromna. Wykorzystacie ją z pewnością do nauki i do zdobycia pierwszej pracy. Pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. My się widzimy w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Cześć!